Jedni lubią treningi ze sztangą, inni wolą trening na ketlach. Ja jestem Adrian i dzisiaj sobie porozmawiamy o treningu na piłkach. Halo! Dzień dobry. Na starcie musimy sobie wyjaśnić jedną prostą, ale to bardzo ważną kwestię. Piłka piłce nierówna. Część ćwiczeń będziemy w stanie wykonać z każdą z tych piłek. Nieważne, czy to będzie piłka wall ball, slam ball czy lekarska. Ale niektóre ćwiczenia dedykowane pod konkretną piłkę, inną piłkę po prostu będą niszczyły. Tak jak za dzieciaka na podwórku była zasada, że piłek do kosza nie kopiemy, tak samo w klubach fitness powinna być zasada, że piłką typu wall ball nie rzucamy o ziemię. I tak właśnie nie robimy. Wiele razy widziałem, jak do klubu fitness przyjeżdżały nowe piłki i klienci używali ich niezgodnie z ich przeznaczeniem. Efekt tego był taki, że po miesiącu czy dwóch takie piłki nadawały się co najwyżej do wyrzucenia. Żeby tak się nie stało, warto wiedzieć, jaka piłka ma jakie zastosowanie. Piłki typu wall ball świetnie sprawdzą się do takich ćwiczeń jak przysiady z wyrzutem do celu. I nieważne, czy to będzie linia gdzieś wysoko pod sufitem, chociaż złośliwi twierdzą, że sufity w klubach fitness są stosunkowo nisko, czy to będzie partner treningowy na zajęciach. Wow. Dzięki temu, że każda piłka posiada ten sam rozmiar, niezależnie od wagi, komfort ćwiczeń jest ten sam, nieważne jak dużego ciężaru używamy. A dzięki podwójnym szwom i wysokiej jakości skóry ekologicznej, nawet najbardziej ambitni klienci klubu fitness będą mieli niezłe wyzwanie, aby je zniszczyć. Dodatkowym atutem jest design. Nie oszukujmy się, każdy chce ćwiczyć na dobrze wyglądającym sprzęcie. Dla odmiany piłki Slam Ball idealnie sprawdzą się do ćwiczeń, gdzie mamy za zadanie wyzwolić jak największą moc w jednym lub w kilku pojedynczych powtórzeniach. Na chłopski rozum masz nią rzucić o glebę, ona ma się nie zepsuć i tak to ma działać. Dzięki temu, że wypełnienie jest w postaci piasku, gasi ona energię, którą jej nadajemy i nie ma opcji, aby odbiła się od podłogi i wróciła nam prosto w brodę. Trzecią i ostatnią piłką na dziś jest piłka lekarska. Wykonana jest ona z materiału, który dużo mocniej sprężynuje, więc jeśli zależy Wam na tym, aby piłka po wykonaniu powtórzenia zaraz do Was wróciła i umożliwiła Wam wykonanie kolejnego, to będzie to najlepszy wybór. Podsumowując, piłki typu wall ball najlepiej sprawdzą się do treningu crossfit, gdzie mamy dużo rzutów do celu, zaś piłki typu slam ball i piłki lekarskie idealnie sprawdzą się przy treningu pod sztuki walki. Dlatego zadajcie sobie najpierw pytanie, co chcecie robić, a dopiero pod to dobierzcie konkretne akcesoria, bo wszystko ma sens, jeśli tylko będzie robione sensownie. Dzięki wielkie za oglądanie, tyle ode mnie, na razie.